Na pierwszy rzut oka wygląda to jak kolejny konflikt o szczegóły. O słowa. O ton. O drobiazgi, które z męskiej perspektywy nie powinny mieć aż takiego znaczenia. I bardzo łatwo wtedy pomyśleć, że problemem jest przesada, emocjonalność, brak dystansu. Że chodzi o coś małego, co urasta do rangi wielkiego problemu bez realnego powodu. Tylko że bardzo często nie o to jej chodziło. Nie chodziło o to, co powiedziałeś. Nie chodziło o to, jak to powiedziałeś. Nie chodziło nawet o samą sytuację. Chodziło o coś, co wydarzyło się pod spodem. Kobieta rzadko reaguje tylko na jeden moment. Jej reakcja jest sumą doświadczeń. Kontekstem. Historią, która zbierała się długo. I kiedy w końcu coś wybucha albo przeciwnie, zapada cisza, mężczyzna widzi tylko ostatni fragment. Ostatnie zdanie. Ostatnią rozmowę. Ostatni gest. I bardzo często kompletnie nie rozumie, dlaczego to wywołało aż taką reakcję. Bo on widzi fakt. Ona widzi znaczenie. To, co dla mężczyzny jest jedną sytuacją, dla kobiety bywa kolejnym potwierdzeniem wzoru. Kolejnym sygnałem, że jej emocje nie mają miejsca. Że jej perspektywa nie jest brana pod uwagę. Że relacja nie reaguje na nią tak, jak ona potrzebuje. I kiedy ona próbuje to nazwać, bardzo często słyszy odpowiedzi, które z jej perspektywy niczego nie rozwiązują. Przecież nic się nie stało. Nie miałem takiej intencji. Znowu robisz problem. Nie przesadzaj. Te zdania same w sobie nie są atakiem. Ale w dłuższej perspektywie działają jak zamykanie drzwi. Bo nie o to jej chodziło, żeby udowodnić winę. Chodziło o to, żeby zostać zobaczoną. Kiedy kobieta mówi o emocjach, bardzo rzadko oczekuje natychmiastowego rozwiązania. Ona sprawdza coś innego. Czy druga osoba jest w stanie się zatrzymać? Czy potrafi zobaczyć jej perspektywę, nawet jeśli jej nie rozumie? Czy jest gotowa być obecna w tym, co niewygodne? Jeżeli zamiast tego dostaje wyjaśnienia, racjonalizację albo obronę, coś w niej się cofa. Z zewnątrz to wygląda jak niezrozumiała reakcja. Jak złość nieadekwatna do sytuacji. Jak emocjonalna przesada. A w środku jest bardzo prosta informacja. Nie ma tu miejsca na mnie taką, jaka jestem. Mężczyzna często chce mieć rację. Chce wyjaśnić. Chce uporządkować fakty. I nie widzi, że w tym momencie rozmowa nie toczy się o fakty, tylko o relacje. O to, czy druga osoba czuje się bezpiecznie, odsłaniając swoje emocje. I gdy po raz kolejny ona słyszy, że źle to odebrała, zaczyna robić coś bardzo charakterystycznego. Zaczyna mówić mniej. Wybierać słowa. Odcinać tematy.
Nie dlatego, że problem zniknął. Dlatego, że przestała wierzyć, że warto go poruszać. Dla mężczyzny to często wygląda jak uspokojenie sytuacji. Mniej rozmów. Mniej napięcia. Mniej problemów. Ale to nie jest rozwiązanie. To jest zamknięcie. Nie o to jej chodziło, żeby wygrać rozmowę. Chodziło o to, żeby nie być sama w relacji. I bardzo często dopiero po czasie mężczyzna zaczyna rozumieć, że te drobne nieporozumienia miały znacznie głębszy sens. Że to nie były kłótnie o detale, tylko próby dotarcia do miejsca, w którym relacja mogła jeszcze się spotkać. Gdy on zaczyna widzieć ten mechanizm, ona bywa już dalej. Zmęczona tłumaczeniem. Zmęczona powtarzaniem. Zmęczona byciem tą, która musi uzasadniać swoje emocje. I wtedy pojawia się zdanie, już mi się nie chce o tym rozmawiać. Nie dlatego, że nie ma o czym. Dlatego, że rozmowy nie prowadziły do kontaktu. Jeżeli jesteś w relacji, zapytaj siebie uczciwie, czy w momentach napięcia próbujesz zrozumieć, czy wyjaśnić. Czy słuchasz po to, żeby odpowiedzieć, czy po to, żeby zobaczyć, co naprawdę stoi za emocją drugiej osoby. Bo bardzo często nie chodzi o sytuację. Chodzi o to, czy ktoś po drugiej stronie czuje, że ma w relacji miejsce. Relacje nie rozpadają się przez brak racji. Rozpadają się przez brak bycia usłyszanym. Na koniec zostawię jeszcze jedną rzecz. Jeżeli po tym odcinku czujesz, że coś w twojej relacji wymaga uważności, ale nie chcesz robić gwałtownych ruchów ani wszystkiego naprawiać naraz, w opisie filmu znajdziesz bezpłatną, prostą ściągę na siedem dni. To nie jest plan naprawczy ani lista zadań do odhaczenia. To siedem małych kroków, które pomagają zatrzymać się, uporządkować swoje reakcje i zacząć odbudowywać kontakt w sposób spokojny i dojrzały. Bez nacisku. Bez manipulacji. Bez gierek. Tylko codzienna obecność, jasność i konsekwencja. Jeżeli relacje da się jeszcze naprawić, to właśnie od takich małych, codziennych decyzji wszystko się zaczyna. Link do bezpłatnej ściągi znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostań tu na dłużej i zasubskrybuj ten kanał. Nie po to, żeby motywować się do zmiany, ale po to, żeby regularnie wracać do spokoju, odpowiedzialności, uczciwego spojrzenia na relacje. Kolejne odcinki będą pogłębiać te tematy, bez uproszczeń i bez udawania, że wszystko da się naprawić jednym ruchem.